Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie z podróży do Świnoujścia, a później do Niemiec. Swoją podróż zacząłem wsiadając w autobus. Autobus był prawie pusty, a cała podróż zajęła może 10 minut. Widoczki po drodze może nie są jakieś porywające, ale zawsze to jest coś innego niż u nas. I tak wysiadłem sobie z autobusu i kierowałem się na prom. Tunel dla samochodów nie jest jeszcze otwarty, możliwe, że będzie otwarty za rok albo za dwa. Ale podróż promem nie jest wcale taka zła. Po drodze zahaczyłem o sklep, gdzie musiałem wyposażyć się w prowiant i piciu. A potem czekała mnie prosta droga z fajnymi widoczkami wzdłuż parku. Do wypożyczalni rowerów, która znajduje się praktycznie koło plaży. Piękne kwiaty, figury i fontanny to coś, co bardzo lubię w Świnoujściu. A tak przy okazji to pochwalę się, teraz mam nowy mikrofon i możecie dać znać, jak mnie słychać. Następny odcinek to pewnie będzie głównie o nim. Takiego widoku na pewno nie spotkam na naszych ulicach. Ale pomijając, przejdźmy może dalej, czyli do tego, co działo się, gdy już wypożyczyłem swój rower. Prosto z wypożyczalni wyjechałem na promenadę. Chyba na promenadę, bo tak to się nazywa. I stamtąd prowadziła mnie już prosta droga do Niemiec. Do Heringsdorf, Ahlbeck i Bansin. Chyba w takiej kolejności. Są to według mnie jedne z najładniejszych nadmorskich niemieckich miejscowości. Nie wybrzydzając, będąc po polskiej stronie jest dużo śmieci, a wjeżdżając na niemiecką stronę jest zupełnie inaczej. Jest po prostu czyściutko, nie znajdziesz żadnego śmiecia. Jest dużo ławek do siedzenia, jest w ogóle jakoś tak inaczej. Wszędzie są posiane kwiaty, rosną ładne drzewa. Mimo prognozy pogody, jaką zapowiadali, postanowiłem jechać dalej. Wiedziałem, że w końcu dopadnie mnie deszcz, ale jakoś specjalnie mnie to nie przejmowało. Było warto. No i tak pozwiedzałem sobie kilka willi, kilka pałacy, ładnych domów. Jednym z moich ulubionych był taki czerwony, który później zobaczycie, bo w pewnym momencie skończę mówić, po prostu będzie leciał dalej film. I na sam koniec, chcąc zostawić was z pięknymi widoczkami z Niemiec, dopowiem jeszcze tą historię o deszczu. Dopadł mnie taki niesamowity deszcz, że naprawdę bardzo dawno nie przeżyłem takiego deszczu. Możliwe, że na kamerze tego nie będzie widać, ale zmokłem na tyle, że jak wróciłem do Świnoujścia, musiałem kupić sobie wszystkie nowe ciuchy. I wchodząc do sklepu musiałem się w ogóle zapytać, czy mogę wejść do tego sklepu, bo ze mnie tak się lała woda. Ale podsumowując, tak jak już mówiłem, było warto i polecam każdemu zwiedzić to miejsce, ponieważ jest prześwietne, jest prosta droga, fajny asfalt, każdy da radę. Zwróćcie uwagę na wykończenia i detale tych domów. Robią naprawdę wrażenie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jakiś fajny komentarz i subskrypcję, a ja zapraszam Was do oglądania dalszej części tego odcinka.
Jest zimno fest. Uff.